<laughs> I latała, co, co ona wyszła na dwór, to, to albo dwa stoją, albo jeden. A nie mogła zrobić wszystkich trzech.
No tak. Żeby trzy, a dzisiaj
A ja wychodzę na dwór, no to on, stoją wszystkie trzy, to ją wołam szybko i chodź szybko sobie zrobisz. A przyjdzie, znowu siedzą.
usiadł. <laughs> I to jest
To ona się nalatała, żeby im zrobić te zdjęcia.
trzy młode, zdrowe i gotowe do odlotu chyba. Ale już fruwały, czy nie?
Tak, one chodzą już te dwa tak, a jeden jeszcze jeden.
A jeden taki trochę nielot.
Jeszcze jeden taki jest leniwy, nie chce iść, tylko jak stary przyleci, to on siada, bo, bo wie, że bo ten stary zwali z gniazda.
Karmi, bo on karmi go jeszcze. Jak przyleci stary, on siada i prosi o jedzenie.
Tak to.
To są takie zachowania, ale one klekocą, bo wie pan, tam u góry latały cztery jeszcze. To już czas odlotów jest.